Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Uczciwe Samochody Nowy Sącz, kolejna prezentacja, kolejny Ford, tym razem Ford Mondeo w odmianie pięciodrzwiowej, a więc znowu rzadki samochód. Pokazywałem Państwu dziś Volvo w odmianie hybrydowej, prawdziwego rodzynka, a dziś kolejny rodzynek w postaci pięciodrzwiowego Forda Mondeo. To też nie byłoby jakoś bardzo rzadkie, ale ten samochód jest w wyposażeniu Trend, ale ma mnóstwo ciekawych dodatków wewnątrz i z zewnątrz i do tego ma jeszcze dwie chromowane końcówki układu wydechowego, więc spójrzcie proszę, to jest wersja 190-konna. Samochód wyprodukowany w roku 2019. Samochód przyjechał do oferty Rafała z Niemiec, gdzie miał jednego właściciela i był oczywiście regularnie serwisowany w autoryzowanej stacji Forda. Samochód przejechał od nowości niewiele kilometrów, bo muszę się tutaj posłużyć pewną ściągawką, bo niestety zapomniałem, ale już Państwu przeczytam. 159 tysięcy, tyle samochód przejechał od nowości. Jest on oczywiście bezwypadkowy, bezszkodowy, czyli tak jak lubicie Państwo najbardziej <clears throat> i jest zachowany w fantastycznym stanie, a więc pięcioletnie Mondeo, 159 tysięcy kilometrów przebiegu i wersja wyposażeniowa Trend, a więc zapraszam serdecznie na prezentację. 5 lat eksploatacji, 159 tysięcy kilometrów przebiegu. Trzeba przyznać, że ten samochód zniósł w bardzo dobrej kondycji. Widać, że ktoś o niego wyjątkowo dbał. Oględziny zacznę oczywiście od przedniej szyby, która w tym egzemplarzu jest fabryczna z roku produkcji 2019. Szyba jest też oczywiście podgrzewana, więc samochód nie miał żadnej szyby nawet związanej, no, przepraszam, nie miał żadnej szkody nawet związanej z pęknięciem czy też wymianą szyby czołowej. Zobaczcie Państwo na przednią część nadwozia. Pokrywa silnika jest zachowana w bardzo dobrym stanie. Jest tutaj tylko nieliczna ilość drobnych odprysków autostradowych. No jest ich może kilkanaście sztuk, ale umówmy się, na ten przebieg to są to naprawdę znikome ilości. Bardzo ładnie wyglądają przednie lampy, bardzo ładnie wygląda też przedni zderzak. Lakier jest zachowany w ładnym stanie. Oczywiście drobne ślady przebiegu autostradowego na tych elementach piano są, to bo nie sposób z tego uniknąć. Też na lampach, jak przyjrzymy się pod słońce, to zobaczymy drobne kropki, natomiast jest to naturalne zużycie eksploatacyjne, 159 tysięcy kilometrów. Po prostu tak samochody po takich dystansach wyglądają. Tutaj na zderzaku drobne zarysowanie, chyba jest praktycznie niewidoczne, ale coś tutaj jest. Nie ma żadnych otarć, nie ma żadnych zadrapań. Przyjrzyjcie się Państwo też na tą galanterię czołową, ona też wygląda bardzo dobrze. Przedni zderzak z drugiej strony też wygląda dobrze, a tutaj mamy taki drobny ślad dotknięcia. Ktoś tutaj dojechał tym zderzakiem do jakiegoś twardszego przedmiotu i zostało tutaj takie małe, delikatne zagięcie. Tak wyglądają przednie lampy, tak wygląda lewy reflektor. Trzeba przyznać, że ten samochód naprawdę jest zachowany w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie. Felgi podstawowe w rozmiarze 16 cali, ale felgi aluminiowe. Do tego mamy też tarcze hamulcowe zachowane w dobrym stanie, ogumienie na przedniej osi w stanie przeciętnym. Jeszcze możemy te 10-15 tysięcy kilometrów bez większego problemu przejechać. Karoseria po stronie lewej nie posiada żadnych otarć, nie posiada żadnych <clears throat> zadrapań. Tylna obręcz też nie jest w żaden sposób uszkodzona. Ogumienie na tylnej osi jest w znacznie lepszym stanie niż na osi przedniej i tarcze hamulcowe z tyłu są w stanie dobrym, mają delikatne wżery korozyjne od postoju. Natomiast jeszcze jest odpowiednia grubość tych tarcz hamulcowych, nie wymagają absolutnie wymiany. Będzie można przejechać jeszcze tym samochodem kilkadziesiąt tysięcy kilometrów bez większego problemu. Zderzak z tyłu wygląda ładnie. Zobaczcie na te chromowane końcówki układu wydechowego. No tu jeszcze jestem zdziwiony trochę konfiguracją tego samochodu. Trend 190 koni, do tego, tak jak widzieliście, lampy Adaptive LED, ale to nie wszystko. Tutaj w tym samochodzie jest kilka jeszcze innych ciekawostek. Zderzak z tyłu nie jest w żaden sposób uszkodzony. Nie ma też żadnych zadrapań na tych elementach górnych tylnej klapy. Te elementy chromowane też są zachowane w dobrym stanie i lampy też wyglądają dobrze. Trochę przypomina mi to stare Fordy Scorpio w wersji G, ja też miał takie chromowane elementy <clears throat> na tylnej klapie. Prawa strona również zachowana w stanie idealnym. Żadnych wgnieceń takich parkingowych, niczego tutaj nie znajdziemy. Obręcze są oczywiście w stanie nienaruszonym, nikt tutaj nie dojechał jakoś nieuważnie do krawężnika. Brak otarć, brak zarysowań. To jest właśnie Ten dzisiejszy Ford Mondeo w odmianie pięciodrzwiowej. Zajrzyjmy pod maskę, zobaczymy, jak wygląda serce napędowe tego samochodu. Pod maską mamy oczywiście diesla. Diesla jak auto z 19 roku, no to już EcoBlue, czyli ta nowa generacja silników wysokoprężnych od Forda. Moc, tak jak widzieliście Państwo, dwie rurki, a więc 190 koni. Samochód regularnie serwisowany w autoryzowanej stacji i o ile dobrze pamiętam, chyba po 152 tysiącach był wykonany <clears throat> ostatni przegląd serwisowy. To są dobre silniki, zostały one wprowadzone do samochodów osobowych tego niemieckiego producenta pod koniec roku 2018. Wcześniej przez 4 lata były stosowane bardzo szeroko w tych wszystkich dostawczakach od Forda, czyli te tranzyty, nie tranzyty, to wszystko miało właśnie te motory. Silniki sprawują się bardzo dobrze, silniki są przede wszystkim ciche, ekologiczne i ekonomiczne. Ekologiczne, bo mamy tutaj już katalizator tlenków azotu, spełniają one najnowszą normę spalin Euro 6 D-Temp. Ekonomiczne, bo średnie spalanie w tym samochodzie może oscylować spokojnie w granicach 5-6 litrów i są też ciche, bowiem w stosunku do motoru TDCi, który został wyparty właśnie przez tą nową konstrukcję Forda, ten silnik jest aż o połowę cichszy. Różnica w decybelach to 3 decybela, więc to jest naprawdę sporo. Do tego mamy skrzynię automatyczną o 8 przełożeniach, to też jest nowość Forda, nowa konstrukcja, która znowu w samochodach dostawczych była już oferowana znacznie wcześniej, a w osobówkach weszła do produkcji albo do oferty wraz z tymi nowymi silnikami, a więc hydrauliczna skrzynia typu AT8, to nie jest skrzynia dwusprzęgłowa, proszę nie mylić tego z PowerShiftem. PowerShift był oferowany tylko z silnikami TDCi. Samochód oczywiście sprawdzony przez mechaników Rafała, będzie też jeszcze testowany przez niego, więc będziecie mogli Państwo go bezpiecznie zakupić i od razu wyruszyć w nim w podróż choćby dookoła świata. Tak wygląda pod pokrywą silnika. Widzę tutaj czystość, widzę tutaj porządek, bardzo dobry dostęp do obsługi serwisowej. Tutaj mamy płyn do spryskiwacza, płyn do chłodnicy, akumulator też jest umiejscowiony w dość takim dobrym, dostępnym miejscu w odróżnieniu od S-Maxa, od Galaxy, no bo tam to pod szybie jednak schodzi, tutaj znacznie niżej, <clears throat> no gdzieś ten akumulator musiał być upchnięty. Pewnie jesteście Państwo ciekawi, jak ten silnik pracuje, a więc uruchomimy sobie go w tej chwili i zobaczycie Państwo, jak działa EcoBlue. Silnik uruchomiony już cichutko, cichutko szemrze, a więc zobaczcie Państwo, jak on pracuje.
59. Podane ceny są.
EcoBlue 190 koni, tak pracuje. Jego dźwięk przypomina mi trochę odgłos silnika benzynowego z wtryskiem bezpośrednim. Absolutnie żadnych wibracji, absolutnie nie słychać tutaj tego dieslowskiego klekotu, który był wyraźnie słyszalny w silnikach TDCi, no bo to były silniki jeszcze troszkę starszej generacji niż ten. Bardzo ładna praca, bardzo równa praca. Z tym samochodem też da się żyć na dosyć dobrej stopie przyjacielskiej. Oczywiście trzeba o niego w odpowiedni sposób zadbać. I tutaj już odsyłam do Rafała Głaczyńskiego. On jest ekspertem w Fordzie, ekspertem w tej dziedzinie, więc wytłumaczy Państwu co i jak, opowie, jak z tym samochodem żyć, na co zwrócić uwagę, jakie przedsięwziąć kroki zapobiegawcze, które spowodują, że ten samochód będzie działać długo i bezawaryjnie. Wersja wyposażeniowa Trend, ale mamy tutaj szereg ciekawych dodatków. Pierwszym z nich to komfortowy, bezkluczykowy dostęp. Wystarczy dotknąć samochód w tym miejscu, składają się też lusterka i samochód jest zamknięty. Następnie wkładamy dłoń do klamki i samochód jest otwarty. To nie jest akurat standard wersji Titanium, tak, natomiast tutaj ktoś musiał za to dopłacić. Ta wersja Trend, tak na pierwszy rzut oka, żeby ją rozpoznać, możemy to stwierdzić po braku tych chromowanych wykończeń wokół okien, ale zobaczcie, znalazło się tutaj przyciemnienie tylnych okien od połowy samochodu, to jest fabryczne, to nie jest żadna folia. Lusterko wsteczne ma funkcję przeciwoślepieniową, a więc i to lusterko, i lusterko wsteczne przyciemniają się automatycznie, gdy ktoś tylko zaświeci nam długimi światłami. Czujniki parkowania z tyłu są, czujniki parkowania z przodu są, no i mamy też oczywiście lampy, znaczy to nie jest takie oczywiste, mamy tutaj po prostu lampy Ford Dynamic LED. To jest bardzo ważny element wyposażenia. Jeżeli możecie Państwo sobie tylko pozwolić na zakup takiego samochodu, to warto dopłacić te kilka czy kilkanaście nieraz tysięcy złotych za właśnie wersję z takimi lampami. One mają funkcję automatycznego przełączania świateł mijania na drogowe. Tam jest kamera, która steruje tym systemem. Mają też skrętną soczewkę, która zawsze skręca tam, gdzie jedziemy, czyli podąża za przebiegiem drogi. Tutaj dodatkowe lustra do świateł mijania i do świateł zakrętowych i <clears throat> według mnie to jest jeden z ważniejszych elementów wyposażenia w każdym używanym Fordzie. To powinno się znaleźć, a więc fantastycznie, że w tym samochodzie też to mamy. Kolejny taki ciekawy element, który w tym samochodzie się znalazł i dość powszechnie występujący w Fordach, to spójrzcie Państwo, elektrycznie <clears throat> sterowana pokrywa bagażnika. O ile w kombi to jest dość oczywiste, no bo tam to jest spotykane dość często, to w hatchbacku już takim oczywistym nie jest, a jeszcze w szczególności w wersji Trend już na pewno. Zobaczcie, jak ten bagażnik wygląda, w jakim on jest stanie.
W stanie zachowania, bo to miałem na myśli. Wygląda tak jak w nowym samochodzie i spójrzcie Państwo tu, jak ten samochód się prezentuje. Piękna podłoga, piękna wykładzina w stanie nienaruszonym. To jest wykonane z miękkiego materiału. Plecy foteli też są wykonane z miękkiego materiału. Tutaj też mamy materiał. Pod spodem jest jeszcze miejsce na drobny organizer. Tutaj jest zestaw naprawczy do opony, klej i kompresor. Jeżeli potrzebowalibyśmy więcej bagażnika, zawsze możemy skorzystać z rozłożenia tych siedzeń i powiększyć ten kufer do naprawdę już niemałych rozmiarów. To oczywiście się wyjmuje, wtedy możemy ten samochód zamienić w takiego niedużego dostawczaka. Tutaj nawet to nie jest w żaden sposób podrapane, porysowane, naprawdę ładny egzemplarz. No i zamykamy tą pokrywę w ten sposób. Zapraszam teraz do środka. Zobaczycie Państwo, jak ten samochód prezentuje się wewnątrz. I tutaj kolejne zaskoczenie. Trend z fotelami od Titanium, do tego jeszcze fotelami elektrycznymi z pamięcią ustawień. No bo te fotele występują w wersji Titanium. Tutaj ktoś musiał za nie dopłacić. Fotele typu sportowego. Zobaczcie, w jakim one są bardzo dobrym stanie. <clears throat> Fotele elektrycznie regulowane we wszystkich kierunkach, czyli i góra siedziska całego, i góra tej przedniej części siedziska, i regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. To wszystko w tym samochodzie się znajduje. Do tego fotele mają pamięć ustawień, a więc możemy sobie to zapamiętać pod tymi numerami, albo możemy też to zapamiętać pod kluczykami, czyli zaprogramować sobie w aplikacji MyKey indywidualne ustawienia do poszczególnych kluczy. Tapicerka nie jest uszkodzona w żaden sposób. Tutaj nie ma żadnych śladów eksploatacji, na tych elementach piano również. Panel do sterowania szyb, lusterek, one oczywiście też są podgrzewane. W wersji Trend nie mamy tutaj nakładek aluminiowych, tu jest tylko napis Mondeo, to jest jeden element plastikowy. No, przyznacie Państwo szczerze, że <clears throat> rzeczywiście ciekawy wynalazek, tak to bym powiedział. Fotele od Titanium, elektryczna klapa, przyciemniane tylne okna i światła LEDowe, to nie jest takie wcale oczywiste. Zobaczcie, jak wygląda z tyłu. Tutaj jest stan, powiedziałbym, perfekcyjny. O, jeszcze kolejna niespodzianka, Active Noise. Mamy tutaj system redukcji hałasu, więc te Fordy, ja nie wiem, jak oni to konfigurują, czy to jest jakiś przypadek, czy po prostu każdy może sobie skonfigurować swojego Forda według swojego uznania. Active Noise, czyli mamy mikrofony w suficie, które zbierają hałasy, które z kolei dla nas są nieprzyjemne, które odczuwamy jako po prostu głośno w samochodzie, o tak to nazwijmy. I fabryczny system audio, bo tutaj jest też system audio firmy Sony, emituje przeciwdźwięki, które zagłuszają te hałasy, w efekcie czego w samochodzie jest cicho. Ten system redukcji hałasu Active Noise najczęściej był stosowany w Vignale, w odmianach Forda Mondeo Vignale.
I w hybrydowych Fordach również, a tutaj w hatchbacku też to się znalazło. Jest gruby, mięsisty welur na podłodze, to wszystko jest zachowane w bardzo dobrym stanie. Plastiki nie są w żaden sposób podrapane, poniszczone. Plastiki na drzwiach też wyglądają bardzo ładnie. Zobaczcie Państwo jeszcze z tej perspektywy, jak ten samochód się prezentuje. Tutaj też absolutnie żadnych zniszczeń, żadnych uszkodzeń. Ten materiał bardzo dobrze się konserwuje, bardzo dobrze się go sprząta i nawet po kilku latach ten samochód będzie prezentować się bardzo, bardzo dobrze i okazale. Tak wygląda z tej perspektywy i jeszcze rzućmy okiem na miejsce pasażera, bo to też jest ważne. Tutaj żadnych uszkodzeń nie ma, żadnych zadrapań. Deska rozdzielcza, panel centralny. Fajnie, że tutaj nie ma tego piano, jest matowy plastik, to się nie niszczy, to się nie rysuje. Tu jest schowek, wejście USB, drugie wejście USB jest tutaj. Tu jest schowek na drobiazgi wyłożony miękkim welurem, a to jest książka serwisowa. Do auta oczywiście jest pełna dokumentacja techniczna, to wszystko jest do Państwa dyspozycji w formie elektronicznej przed zakupem <clears throat> i w formie papierowej. Tak jak Państwo widzieliście na załączonym obrazku, to wszystko otrzymacie po zakupie. Fotel pasażera już regulowany manualnie, ale ma też regulację wysokości i regulację podparcia odcinka lędźwiowego. No bardzo ładny samochód, prawda? Przyznacie Państwo, że sympatyczny egzemplarz, że ma coś w sobie, dlatego też znalazł się w ofercie Rafała. Tak myślałem, że jeszcze też to mnie zaskoczy i Państwa również. Jak mamy ten system Active Noise, to bardzo często mamy też akustyczne przednie szyby, no i w tym samochodzie też tego nie mogło zabraknąć. Akustyczna przednia szyba w przednich drzwiach z lewej i z prawej strony, no i oczywiście przednia szyba też jest wykonana w ten sposób, czyli dwie warstwy szkła, w środku folia. Te szyby akustyczne mają nawet chyba nieco inny mechanizm zamykania, one się z taką większą gracją zamykają, szczególnie pod koniec. Jest takie delikatne przyhamowanie, działa to naprawdę bardzo dobrze. Wyświetlacz centralny, klasyczny, podobny jak w hybrydowych Fordach, chyba też zwróciliście Państwo na to uwagę. W Titanium jest znacznie większy monitor, natomiast tutaj mamy powiedzmy analogowe wskaźniki prędkości obrotów silnika, a na środku duży, taki duży, ciekłokrystaliczny, kolorowy monitorek. Średnie zużycie paliwa, zobaczcie Państwo, 6,4. Tak ten samochód spalał. Mamy dwa komputery pokładowe, zobaczmy jak jest na drugim. Na drugim jest średnie też 6,4. Tu możemy też sobie prześledzić Możemy prześledzić zasięg na AdBlue 3000 km, zbiornik jest w połowie pełny. Nie w połowie pusty, tylko w połowie pełny. To bardzo ważne, żeby zmienić myślenie, żeby właśnie tak patrzeć na świat. Asysta kierowcy to tylko kontrola trakcji, kontrola ciśnienia opon, ustawienia pojazdu. MyKey to jest ta właśnie zakładka, gdzie możemy sobie ustawić fotel pod siebie i podchodząc do samochodu z danym kluczem, zostaje on autoryzowany, rozpoznany i samochód automatycznie się przestawia. Ustawienia wyświetlacza to są rzeczy zupełnie nieistotne. Kierownica w bardzo ładnym stanie, nie jest absolutnie nigdzie wytarta, nie jest wyślizgana od eksploatacji, łopatki do zmiany biegów. To jest kursor do obsługi komputera pokładowego. Tym kursorem regulujemy dźwięk i przeszukiwanie stacji radiowych. To jest obsługa głosowa, obsługa telefonu, a tutaj mamy obsługę tempomatu. Oczywiście czujnik deszczu, zmierzchu, takie rzeczy są. Automatyczne światła drogowe też są. Tutaj mamy lusterko wsteczne z funkcją przeciwoślepieniową i panel do oświetlenia <clears throat> wnętrza. Nawigacja. Tak wygląda ekranik, chyba Sync 3, tak to się nazywa, ten system multimedialny, więc mamy tutaj już takie ładne, błękitne podświetlenie. Źródła dźwięku takie jak tuner cyfrowy, DAB, nie ma tego, jest CD, jest Bluetooth audio. Klimatyzacja dwustrefowa, tutaj obsługujemy ją dotykiem, tu możemy ją obsługiwać za pomocą tych fizycznych przycisków. Są podgrzewane fotele, jest podgrzewana szyba. To oczywiście na pokładzie naszego Forda też musiało się znaleźć. Telefon, nawigacja, aplikacje, ustawienia samochodu, co jest tutaj? Jest Android Auto, proszę bardzo, czyli popularne modele smartfonów z tym systemem operacyjnym. Możemy połączyć z naszym samochodem. Jest też oświetlenie nastrojowe wnętrza, więc kolejna dobra wiadomość. No i w końcu nagłośnienie firmy Sony, 12 głośników, głośnik centralny, subwoofer w bagażniku. To brzmi naprawdę poważnie i bardzo dobrze. Warto taki system nagłośnienia w waszym Fordzie mieć. Zobaczcie, jak wygląda wnętrze po 159 tysiącach kilometrów. Te elementy są zachowane w idealnym stanie. Pokrętło od zmiany biegów. Czujniki parkowania przód, tył wyłączamy sobie tym klawiszem, a to jest przycisk start, stop, który możemy wyłączyć tego pomagacza ekologicznego, który gasi Wam silnik na światłach. No muszę przyznać, że ten samochód wygląda w środku naprawdę idealnie, jest zupełnie niezniszczony, nie ma absolutnie żadnych tutaj mankamentów wizualnych, bardzo ładnie zachowany egzemplarz. No i przyznacie Państwo, że rzeczywiście trochę taki dziwoląg wyposażeniowy, no ale to tak to działa. No ktoś miał określony budżet i po prostu skonfigurował samochód pod siebie. Potrzebował dobrego nagłośnienia, potrzebował mocnego diesla, potrzebował skrzyni automatycznej, potrzebował dobrych reflektorów.
Potrzebował wygody dla siebie jako kierowca, czyli fotele elektryczne z pamięcią. Potrzebował elektrycznej klapy bagażnika, natomiast jakieś tam pakiety ST-Line, jakieś duże felgi były dla niego nieistotne, miał po prostu inne priorytety, a więc nie każdy samochód musi być ST-Line, nie każdy Ford musi być wyposażony pod sufit. Są różne samochody, są różne oczekiwania Państwa jako klientów. No i Rafał odpowiada właśnie na Państwa potrzeby, prezentując i oferując Państwu tego wspaniałego Forda Mondeo. Zachęcam zresztą do kontaktu z Rafałem na Facebooku. Znajdziecie Państwo jego fanpage Uczciwe Samochody Nowy Sącz. Tam możecie dowiedzieć się coś więcej na temat tego egzemplarza, na temat jego aktualnej oferty i przyszłej. Zachęcam też do rezerwacji zdalnej, do zakupu online. Ten samochód nadaje się do tego celu idealnie. Naprawdę tutaj nie ma czego pokazywać nawet dzisiejszej prezentacji, bo samochód pomimo 5 lat, pomimo 150, prawie 160 tysięcy kilometrów przebiegu wygląda wciąż dobrze, wciąż jest w formie i jeżeli zadbacie Państwo trochę o niego i zastosujecie się do wskazówek, które Rafał Wam z przyjemnością i z radością przekaże, przekazując Wam zresztą Waszego nowego Forda, to na pewno posłuży on jeszcze wiele, wiele lat, tym bardziej, że nowego już nie ma i nie będzie, a więc to może być Wasza ostatnia szansa na zakup fajnie wyposażonego, w miarę świeżego egzemplarza Forda Mondeo. Bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję za komentarze, zachęcam zresztą do dyskusji pod tymi filmami, no i zapraszam też do subskrybowania tego kanału, tak żebyście nie przegapili żadnych nowości. Tymczasem żegnam się, do zobaczenia w kolejnych uczciwych Fordach i nie tylko, już wkrótce na kanale Uczciwe Samochody Nowy Sącz. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!